już niczy okręt, który jednym strzałem zmienił losy wojny. Świt 4 września roku 1943 rozdarł horyzont nad włoskim wybrzeżem, jakby sama ziemia próbowała wykrzyczeć początek nowego rozdziału wojny. Na ciemnych wodach Morza Tyreńskiego w cieniu dymiących gór Salerno sunęły dziesiątki alianckich barek desantowych, wypełnionych po brzegi żołnierzami generała Bernarda Montgomerego. Fale biły o ich burty, a każdy kolejny grzmot niemieckich dział rozdzierał powietrze. Wydawało się, że to dzień, w którym sama śmierć czekała na plaży. Ale gdzieś dalej, w mlecznej mgle czaił się kolos. Stary, zniszczony przez lata służby pancernik AMS Nelson. Miał za sobą dwie dekady burzliwego życia, wypadków, min, torped i bitew lecz tego ranka miał pokazać, że mimo wieku wciąż potrafi stać się groźniejszy niż jakikolwiek nowoczesny okręt. Zanim jednak rozbłysły jego działa, zanim dziewięć potężnych armat o kalibrze 466 mm wyrzuciło z siebie ogień, Nelson musiał udowodnić, że wciąż zasługuje na miejsce w historii. W chwili, gdy alianckie barki podchodziły do plaży, niemiecka 16. Dywizja Pancerna zbudowała piekielny mur z ognia. Pociski przecinały powietrze jak komety, wybuchy unosiły piasek i metal w powietrze, a wściekłe serie karabinów maszynowych nie dawały żołnierzom żadnych szans. Każdy krok w stronę brzegu kosztował krew, pot i życie. Sytuacja wyglądała beznadziejnie. Dopóki z daleka nie rozległ się grzmot, który przyćmił wszystko inne. W jednej chwili niebo nad Salerno rozświetliły błyski, a dźwięk trzech salw zlewał się w potężne echo, odbijające się od włoskich klifów. HMS Nelson, ten dziwny, ekscentryczny pancernik z całą artylerią skierowaną do przodu, odpalił swoje dziewięć dział. Trzy wieże, ustawione jedna za drugą na dziobie, wyrzuciły w kierunku niemieckich pozycji potok ognia, jakiego nikt wcześniej nie widział. Każdy z tych potworów miał zasięg ponad 20 mil, a każdy pocisk ważył blisko tonę. Niemieckie baterie na wzgórzach eksplodowały, bunkry rozrywało na kawałki a fale uderzeniowe przewracały ciężarówki i stanowiska artyleryjskie. To nie był zwykły ostrzał. To była demonstracja czystej siły. Kiedy pierwsza salwa padła, alianccy żołnierze na plażach zamarli. Widok tego, jak niemieckie umocnienia zamieniały się w płonące ruiny, dodał im odwagi, jakiej nie potrafiły dać żadne rozkazy. Nelson bił bez przerwy. Jego kadłub drżał od odrzutu dział, a każda salwa zdawała się przybliżać aliantów do zwycięstwa. Oficerowie na mostku, przesiąknięci potem i dymem, krzyczeli komendy przez huk. Stary okręt, pamiętający czasy międzywojenne, teraz stał się najważniejszą bronią inwazji. Ale żeby zrozumieć, jak to możliwe, trzeba cofnąć się dwie dekady wstecz do lat, gdy świat wciąż wierzył, że wojna na morzu będzie prowadzona przez majestatyczne pancerniki. W roku 1922 podpisano traktat waszyngtoński, który miał ograniczyć wyścig zbrojeń między potęgami morskimi. Brytyjczycy, chcąc utrzymać przewagę, zostali zmuszeni do stworzenia pancernika o masie nieprzekraczającej 35 tysięcy ton, ale o sile ognia zdolnej konkurować z największymi jednostkami świata. Inżynierowie stanęli przed niemożliwym zadaniem, jak upchnąć potęgę w ograniczeniach papierowych umów. Tak narodził się pomysł Nelsona. Zamiast rozrzucać działa po całym okręcie, wszystkie dziewięć zgrupowano z przodu, w trzech wieżach, jedna za drugą. Dzięki temu można było skrócić pancerny cytadelowy kadłub, oszczędzając masę, którą przeznaczono na grubszy pancerz. Nelson miał więc mniejszy profil, potężniejszy pancerz i wyjątkową sylwetkę, krótką, ciężką, przypominającą dzikiego potwora z morskiej głębi. Wśród marynarzy szybko zyskał przydomek Czarnej Bestii. Kiedy po raz pierwszy zwodowano go we wrześniu 1925 roku, wielu oficerów patrzyło z niedowierzaniem. Część uważała go za projektowe szaleństwo. Mówiono, że jeśli cokolwiek stanie się z dziobem, okręt będzie bezużyteczny, bo wszystkie działa znajdowały się właśnie tam. Krytycy żartowali, że Nelson jest jak bokser, który potrafi uderzyć tylko wtedy, gdy przeciwnik stoi dokładnie przed nim. Ale admiralicja, mimo sprzeciwów, postawiła na tę koncepcję. Okręt został ukończony po dwóch latach testów i wszedł do służby w sierpniu 1927 roku. Pierwsze miesiące spędził w Atlantyckiej flocie, potem został flagowym okrętem całej floty macierzystej, i niemal od razu zaczęła się jego zła pasa. W marcu 1931 roku Płynąc w gęstej mgle u wybrzeży Hiszpanii, Nelson niemal zderzył się z frachtowcem SS West Wales. Oba statki zdążyły skręcić, ale ich burty zaryły o siebie tak mocno, że przez kilka dni Nelson wyglądał, jakby przeszedł przez bitwę. Szkody okazały się niewielkie, lecz w brytyjskich gazetach pojawiły się kpiące nagłówki o pancerniku, który nie widzi, gdzie płynie. Ledwie trzy lata później historia się powtórzyła. W styczniu 1934 roku, opuszczając port w Portsmouth na rutynowy rejs, Nelson wpadł na mieliznę zaledwie kilkaset metrów od brzegu. Załoga w panice próbowała odciążyć okręt, wyrzucając zapasy i wodę balastową. Przez wiele godzin kolos stał nieruchomo, jakby wbity w piasek. Dopiero przypływ pozwolił mu się uwolnić, a cała Anglia znów śmiała się z bezpechowego pancernika. Nikt wtedy nie przypuszczał, że ta czarna bestia jeszcze zapisze się w historii złotymi literami. Bo gdy we wrześniu 1939 roku wybuchła wojna, Nelson był już stary, powolny i technicznie przestarzały. Ale miał coś, czego nie miały nowoczesne okręty. Duszę. W październiku tego samego roku na północnym Atlantyku, w mroku nocy czaił się niemiecki okręt podwodny, który wślizgnął się w zasięg rażenia. Trzy torpedy popędziły w stronę Nelsona, a ich śmiertelne ślady wirowały w wodzie jak błękitne węże. Na mostku rozległ się alarm, marynarze zamarli. Dwie z torpet trafiły w burtę i nic. Żadna nie eksplodowała. Później okazało się, że detonatory były wadliwe. Nelson znów uniknął śmierci, jakby sam los postanowił, że jego czas jeszcze nie nadszedł. W następnych miesiącach uciekał przed minami, torpedami, bombami lotniczymi. W grudniu 1939 roku wpadł na magnetyczną minę u wybrzeży Szkocji. Eksplozja wyrwała dziesięciometrową dziurę w kadłubie, a 74 marynarzy zostało rannych. Okręt był niemal zatopiony, ale nie utonął. Wrócił do portu. Naprawiano go przez 8 miesięcy. Dla innych byłby to koniec kariery. Dla Nelsona dopiero początek. Kiedy znów wypłynął w morze, wiedział już, że jego los nie będzie zwyczajny. Czas prób i błędów dobiegł końca. Teraz, po latach upokorzeń, miał udowodnić całemu światu, że nie trzeba być nowoczesnym, żeby być potężnym i że stary, zmęczony pancernik potrafi jeszcze jednym strzałem zmienić losy wojny. Po ośmiu miesiącach ciężkich napraw w stoczni, Nelson powrócił do służby. Gdy jego stalowy kadłub po raz kolejny przeciął chłodne wody północnego Atlantyku, w powietrzu unosił się zapach świeżej farby i oleju, ale wśród załogi nie było już bez troski. Każdy wiedział, że ten powrót oznacza coś więcej niż tylko powrót do rutyny. Zbliżały się czasy, w których każdy rejs mógł być ostatni. Admiralicja wyznaczyła Nelsonowi nowe zadanie. Patrol i obrona szkockiego wybrzeża przed możliwą niemiecką inwazją, a później ochrona szlaków między Wyspami Owczymi a Islandią, gdzie niemieckie okręty grasowały w poszukiwaniu alianckich konwojów. Tam, pośród zimnych wiatrów północy, Nelson po raz pierwszy od dawna poczuł, że znów jest potrzebny. Choć w służbie pojawiły się nowe jednostki, jak błyszczący HMS King George V, szybsze i lepiej uzbrojone, jego obecność wciąż budziła respekt. Stary pancernik, którego konstrukcja była pamiątką po latach dwudziestych, stał się symbolem niezłomności. Młodsi marynarze mówili o nim z mieszaniną ironii i podziwu dziadek floty, który zawsze wraca z piekła. W tym samym czasie świat wojny przesuwał się na południe. Morze Śródziemne stało się arterią, przez którą płynęły towary, paliwo i ludzie. Brytyjskie bazy w Aleksandrii i na Malcie były jak punkty krwiobiegu imperium. Bez nich cały system by się załamał. Właśnie tam Nelson został skierowany latem roku 1941. Wraz z bliźniaczym pancernikiem, HMS Rodney utworzył trzon sił eskortowych konwojów zmierzających na Maltę. Wyspę oblężoną, bombardowaną dzień i noc przez włoskie i niemieckie samoloty. Już pierwsza misja pokazała, że to nie będzie spokojny teatr działań. W sierpniu Nelson, eskortując transportowce z paliwem i amunicją, musiał przedrzeć się przez ścianę ognia i metalu. Nad ranem włoskie samoloty torpedowe zaatakowały konwój w zwartej formacji, lecąc nisko nad taflą wody. Artyleria przeciwlotnicza Nelsona zawyła jak stado wściekłych bestii, zasypując niebo pociskami fosforowymi. Przez kilka minut powietrze zamieniło się w piekło. Huk wybuchów zagłuszał wszystkie rozkazy, a zapach prochu był tak gęsty, że zdawało się, iż nawet morze płonie. Z trzech torped, które przecieły wodę w stronę pancernika, jedna trafiła. Uderzyła w lewą burtę tuż pod linią dziobu. Stal zadrżała jak uderzona dzwonem, a fala uderzeniowa rzuciła ludzi o ściany. Korytarze zalała woda, systemy alarmowe zawyły, a kadłub pochylił się lekko na lewą stronę. Ale Nelson nie zwolnił. Zamiast wycofać się, kapitan kazał utrzymać kurs i kontynuować ostrzał. Przez następne godziny okręt walczył jakby był nietykalny. Włosi przekonani, że zadały mu śmiertelny cios, nie wiedzieli, że potężna maszyna wciąż strzela, jakby nic się nie stało. Gdy dym opadł, a niebo nad Morzem Śródziemnym znów zrobiło się błękitne, konwój dotarł na Maltę. Wyspa przetrwała kolejny dzień, a Nelson, choć z dziurą wielkości domu w dziobie, wrócił o własnych siłach do Gibraltaru. Tam czekał na niego suchy dok i tygodnie pracy. Połowa załogi spała w namiotach. Część została przeniesiona na inne jednostki, ale rdzeń marynarzy pozostał. Ich upór stał się legendą. Mówiono, że Nelson to nie pancernik, tylko duch stali, który nie zna słowa skapitulacja. Kiedy naprawy dobiegły końca, wiosną 1942 roku Nelson znów ruszył w morze. Tym razem jego misją była ochrona konwoju cedes Masku pedestal największego i najbardziej desperackiego przedsięwzięcia, jakie Brytyjczycy zorganizowali dla ocalenia Malty. Flota liczyła kilkadziesiąt statków handlowych i okrętów wojennych. Wszyscy wiedzieli, że Włosi i Niemcy zrobią wszystko, by ich zatopić. Od pierwszego dnia operacji niebo wrzało. Bombowce, torpedowce, łodzie motorowe MAS, niemieckie okręty podwodne. Wszyscy rzucili się na konwój. Woda wokół Nelsona gotowała się od eksplozji. Pociski artyleryjskie z jego dział przeciwlotniczych przecinały powietrze, a wieże główne, choć nie przeznaczone do walki z samolotami, biły do wrogów, gdy tylko zbliżali się do horyzontu. Każdy atak wyglądał jak koniec, lecz Nelson przechodził przez nie jak duch. Gdy jeden z bombowców zbliżył się zbyt nisko, został dosłownie rozerwany przez zderzenie z falą eksplozji. Operacja Pedestal kosztowała aliantów ogromnie dużo. Zatopiono statki, zginęły setki ludzi. Ale Malta przetrwała, a Nelson po raz kolejny wrócił do bazy bez poważniejszych obrażeń. Dla załogi był to cud. Kapitan zanotował w dzienniku: przetrwaliśmy wszystko, co można było rzucić na okręt. Jeśli piekło istnieje, Nelson już tam był. Po sukcesie konwoju Nelson stał się częścią legendy Royal Navy. Jednak wojna nie zwalniała. W 1943 roku, gdy alianci przygotowywali się do inwazji na Sycylię, stary pancernik ponownie znalazł się w centrum wydarzeń. Teraz jego zadaniem było nie tylko osłanianie wojsk, ale i pokazanie Włochom, że potęga brytyjskiego imperium wciąż żyje. Rankiem 10 lipca 1943 roku Nelson wraz z flotą desantową stanął naprzeciw brzegu w Sycylii. Ogień jego dział sięgnął wybrzeża zanim pierwsze barki dotknęły piasku. Pociski kalibru 466 mm uderzały w niemieckie pozycje z odległości, której nie dosięgnęła żadna włoska bateria. Huk był tak potężny, że na pokładach mniejszych jednostek pękały szyby. Dzięki tej nawałnicy aliantcy żołnierze ruszyli naprzód. Po kilku dniach walk Sycylia zaczęła się załamywać. Włosi stracili wolę oporu, a w ich kraju dojrzewała zdrada wobec własnego sojusznika. Mussolini został obalony, a jego następca marszałek Pietro Badoglio wysłał tajny sygnał do aliantów: Włochy chcą zawieszenia broni. Nelson, choć zniszczony i zmęczony, był jednym z pierwszych okrętów, które przygotowywały się do nowego etapu wejścia aliantów na kontynentalne Włochy. Na jego pokładzie panował dziwny spokój. Marynarze wiedzieli, że nadchodzi coś wielkiego. Niektórzy czyścili lufy dział, inni milczeli, patrząc w dal, gdzie w słońcu majaczyła linia włoskiego brzegu. Tam, w sierpniu 1943 roku, Nelson miał po raz kolejny udowodnić, że jego stal nie zardzewiała ani od wieku, ani od bólu, a jego działa, te same, które widziały Sycylię i Maltę, znów miały przemówić tak, że zatrzęsie się cała ziemia. Rankiem 3 września roku 1943 morze u wybrzeży Kalabrii wydawało się spokojne, niemal obojętne wobec tego, co miało się wydarzyć. Fale łagodnie rozbijały się o burtę Nelsona, a niebo było bezchmurne. Jednak w radiostacjach alianckich panowało napięcie, które można było niemal wyczuć w powietrzu. Generał Bernard Montgomery wydał rozkaz rozpoczęcia operacji pierwszego desantu na kontynentalne Włochy. Wszystko co działo się na Sycylii było tylko preludium. Teraz po raz pierwszy alianckie wojska miały postawić stopy na ziemi, która jeszcze wczoraj była częścią terytorium wroga. Nelson wraz z siostrzanym pancernikiem rodnej miał zapewnić osłonę artyleryjską dla całej akcji. Na jego mostku znajdował się oficer artylerii, który z mapą w dłoni śledził każdy punkt oznaczony czerwonymi liniami cele do zniszczenia. W ciszy poranka, przerywanej tylko trzaskiem radiowych meldunków, załoga czekała. Wreszcie padł rozkaz, który miał zmienić ten poranek w piekło ogień. W jednej chwili dziewięć luf wyrzuciło w powietrze pociski o wadze niemal tony każdy. Huk był tak przerażający, że fale odbiły się echem od kalabryjskich wzgórz. Kiedy pierwsze pociski uderzyły w wyznaczone punkty, ziemia zaczęła się trząść. Linie obrony przeciwnika znikały w kolumnach dymu i ognia. Po kilku minutach tam, gdzie wcześniej istniały stanowiska dział, pozostały tylko płonące kratery. Marynarze na Nelsonie obserwowali, jak fala alianckich barek posuwa się ku brzegowi. Działa kontynuowały ogień metodycznie, z chirurgiczną precyzją, przesuwając linię ostrzału w głąb lądu. Co kilka minut z daleka słychać było stłumione uderzenie, znak, że pocisk trafił dokładnie tam, gdzie powinien. Każdy nowy wybuch otwierał drogę żołnierzom. Gdy alianckie oddziały zaczęły przełamywać pierwsze włoskie pozycje, dowódcy wiedzieli, że sukces zawdzięczają staremu pancernikowi, który mimo lat wciąż potrafił siać zniszczenie z nieporównywalną siłą. Tego dnia operacja przebiegła zadziwiająco sprawnie. O świcie 4 września siły Montgomery'ego przekroczyły rzekę Messynę i utworzyły stabilny przyczółek na południowym końcu włoskiego żbuta. Nelson wraz z rodnejem kontynuowały ostrzał wspierając kolejne jednostki. Ich ogień był nieustanny, ale zdyscyplinowany. Brytyjska flota udowodniła, że mimo zużycia i wieku wciąż potrafiła działać z precyzją zegarka. Zaledwie kilka dni później pancernik skierowano ku północy do Salerno, gdzie przygotowywano główną inwazję. Była to operacja o kryptonimie Avalanche. Dowództwo wiedziało, że przeciwnik nie podda się łatwo. Niemcy, ściągając oddziały z całych Włoch, zbudowali potężną linię obrony. Czekały tam baterie dział, czołgi, moździerze, a także jednostki doświadczone w walkach pustynnych. Ich dowódcy nie mieli złudzeń. Jeśli alianci chcą przebić się przez ich pozycje, będą musieli zapłacić krwią. Wieczorem 8 września Nelson zajął pozycję bojową naprzeciw włoskiego wybrzeża. Cała jego załoga była już w pełnej gotowości. Nikt nie spał. Na pokładzie panowała cisza, przerywana jedynie metalicznym dźwiękiem narzędzi, gdy technicy regulowali działa. Wszyscy wiedzieli, że na zajutrz o świcie rozpocznie się coś, co przejdzie do historii. O drugiej w nocy rozkazano przygotować amunicję. Ładowacze przekazywali pociski, które błyszczały w świetle lamp, jak potężne stalowe kolumny. O czwartej nad ranem kapitan wydał komendę. Cel baterie przy ujściu rzeki Sele strzał próbny chwilę później Nelson przemówił. Jego działa wydały z siebie głos, który był jednocześnie triumfalny i przerażający. Po kilku sekundach niebo nad wybrzeżem rozdarły błyski. O świcie, gdy słońce dopiero wspinało się nad horyzont, tysiące alianckich żołnierzy ruszyły ku Brzegowi. Niemieckie działa odpowiedziały natychmiast. Pociski zaczęły spadać w okolice barek desantowych. Woda gotowała się od eksplozji. Przez radio słychać było krzyki i rozkazy, a wśród nich powtarzał się jeden komunikat. Prosimy o wsparcie ogniowe Nelsona. Kapitan spojrzał na mapę, gdzie czerwonymi kropkami oznaczono niemieckie pozycje. Na jego rozkaz oficer artylerii wydał komendę. Wszystkie wieże salwa pełna. W tym momencie cały okręt zadrżał. Dziewięć dział ustawionych w jednej linii wypaliło jednocześnie. Z odległości kilku mil Nelson wystrzelił całą siłę ognia w kierunku niemieckich umocnień. Pociski przeleciały nad głowami alianckich żołnierzy i uderzyły w linię obrony. Bunkry pękały jak zapałki, a ziemia drżała tak, że niektórzy na plażach myśleli, iż to trzęsienie ziemi. Dowódcy na lądzie byli zdumieni. Nigdy wcześniej nie widzieli tak potężnego ostrzału prowadzonego przez jeden okręt. W jednym momencie niemiecka XVI Dywizja Pancerna została dosłownie rozbita. Linie telefoniczne w ich sztabie przestały działać, a czołgi, które próbowały przemieścić się przez most, zostały unieruchomione przez bezpośrednie trafienie. Alianci wykorzystali tę chwilę. Oddziały zaczęły przesuwać się naprzód. Gdy pierwsze ciężarówki wjechały w głąb lądu, żołnierze zobaczyli ruiny niemieckich pozycji. Spalone działa, porozrzucane stalowe fragmenty i zniszczone bunkry. Wszystko to było dziełem jednego pancernika. Podczas gdy ogień Nelsona otwierał drogę wojskom, w eterze pojawiła się wiadomość, która rozeszła się po całym teatrze działań jak Iskra. Włochy podpisały zawieszenie broni. Włosi przestali walczyć. To oznaczało, że niemieckie jednostki zostały same, bez wsparcia sojuszników. Dwa tygodnie później 29 września Nelson miał stać się sceną wydarzenia, które przypieczętowało nowy rozdział wojny. Na jego pokładzie wśród oficerów w paradnych mundurach podpisano formalny układ o zawieszeniu broni między Włochami a aliantami. Marszałek Pietro Badoglio złożył podpis obok generała Dwighta Eisenhowera. W tamtej chwili pancernik, który jeszcze niedawno bił wrogie pozycje z całą furią, stał się miejscem symbolicznego pojednania. Dla załogi Nelsona był to moment dumy, ale i refleksji. W ich oczach stary okręt zyskał nowe znaczenie. Nie był już tylko narzędziem wojny, stał się świadkiem zmiany świata. Lecz zanim mógł odpocząć, czekała go jeszcze jedna misja, ta, która miała go zaprowadzić w najbardziej niebezpieczne wody Europy, nad kanał La Manche, gdzie wkrótce miało rozpocząć się coś, co przejdzie do historii jako największa operacja desantowa wszechczasów. Czerwiec roku 1944. Morze u wybrzeży Normandii było ciemne i niespokojne, jakby przeczuwało, że za chwilę stanie się areną największej morskiej operacji w dziejach. Setki okrętów, transportowców, niszczycieli, fregat i pancerników tworzyły gigantyczną armadę, której nie dałoby się objąć wzrokiem. W samym sercu tej stali i ognia płynął on, HMS Nelson. Weteran tylu bitew, że jego burty nosiły blizny niczym ciało żołnierza po latach walki. Dla wielu był już legendą, a tego dnia miał po raz ostatni udowodnić, że mimo wieku wciąż potrafi być kluczową bronią w rękach aliantów. 11 czerwca, kilka dni po rozpoczęciu operacji Overlord, Nelson zakotwiczył naprzeciw plaży Gold. Na jego pokładzie panowała atmosfera skupienia. Większość młodszych marynarzy nie zdawała sobie sprawy, jak ogromna odpowiedzialność spoczywa na ich barkach. Od dokładności ich salw zależały życie tysięcy żołnierzy walczących na lądzie. O świcie, gdy mgła zaczynała ustępować, kapitan wydał rozkaz otwarcia ognia. Dziewięć dział głównego kalibru ustawionych w potrójnych wieżach zagrzmiało jednocześnie. Pociski wzbiły się w powietrze z taką siłą, że ich torlotu wyglądał jak błyskawice przecinające niebo. Uderzały w niemieckie bunkry, stanowiska artyleryjskie i punkty dowodzenia położone daleko w głębi lądu. Wibracje po każdym wystrzale rozchodziły się po całym okręcie, aż po najniższe pokłady. Załoga była przyzwyczajona do tego rytmu. Zgrzyt metalu, grzmot salwy, cisza, potem znów ogień. Przez kilka dni Nelson prowadził intensywny ostrzał, przesuwając linię ognia w miarę jak alianccy żołnierze zdobywali kolejne kilometry wybrzeża. Strzelał z odległości ponad 30 kilometrów, niszcząc cele, które dla innych jednostek były poza zasięgiem. W jednej z akcji jego pociski rozbiły niemiecki punkt obserwacyjny, z którego kierowano ogień moździerzy na plażę Gold. Dzięki temu setki ludzi uniknęły śmierci. Oficerowie piechoty, którzy po bitwie oglądali skutki ostrzału, nie mogli uwierzyć, że tak ogromne zniszczenia mogły być dziełem jednego okrętu. 14 czerwca Nelson wraz z eskortą przesunął się bliżej brzegu, by wspierać natarcie w rejonie Bayeux. Tam jego załoga doświadczyła jednej z najbardziej dramatycznych chwil w swojej historii. Gdy wykonywano manewr kotwiczenia, pod kadłubem eksplodowała niemiecka mina magnetyczna. Uderzenie było tak silne, że cała konstrukcja okrętu drgnęła jak żywa istota. Na moment zgasło zasilanie, a w mesie popękały szklane lampy. Woda zaczęła wdzierać się przez uszkodzoną groć, a statek przechylił się lekko na prawą burtę. Niektórzy myśleli, że to koniec, ale Nelson, jakby wbrew wszelkim prawom logiki, znów przetrwał. Załoga zareagowała natychmiast. Pompy ruszyły, ranni zostali ewakuowani do ambulatorium, a ogień w kotłach utrzymano mimo zalania kilku przedziałów. Kapitan, zachowując zimną krew, rozkazał zmniejszyć prędkość i utrzymać kurs na Portsmouth. Druga mina eksplodowała kilka minut później, jeszcze bliżej dziobu. Tym razem uszkodzenia były poważne, ale i tym razem okręt się nie złamał. Kiedy wreszcie dopłynął do portu, wyglądał jak zraniony olbrzym. Cała jego prawa strona była porysowana, w niektórych miejscach blacha wygięta do środka. Stocznie brytyjskie miały pełne ręce roboty, ale dla Nelsona znaleziono miejsce od razu. Admiralicja nie zamierzała rezygnować z okrętu, który był nie tylko symbolem odwagi, lecz także szczęścia w najgorszych warunkach. Po naprawach, które trwały kilka miesięcy, Nelson znów był gotowy do służby. Tym razem miał jednak płynąć dalej niż kiedykolwiek wcześniej, aż do Azji. Wojna w Europie zbliżała się do końca, ale na Pacyfiku wciąż trwały zacięte walki. Gdy w maju 1945 roku Niemcy podpisali bezwarunkową kapitulację, Nelson otrzymał rozkaz dołączenia do floty wschodniej operującej w rejonie Malajów i Birmy. Podróż przez Atlantyk i Ocean Indyjski była długa i męcząca. W tropikalnym upale stalowy kadłub nagrzewał się tak bardzo, że w kajutach temperatura przekraczała 40 stopni. Mimo to morale było wysokie. Załoga wiedziała, że bierze udział w ostatnim akcie wojny, który może przynieść prawdziwy koniec. W lipcu Nelson dotarł do wód Malezji, gdzie stał się okrętem flagowym wiceadmirała Walkera. Pod jego dowództwem Nelson wziął udział w operacji Livery, serii zmasowanych nalotów i ostrzałów na japońskie pozycje w północnej Malezji i południowej Tajlandii. Choć w tym rejonie nie było już wielkich bitew morskich, zagrożenie minami i lotnictwem wroga wciąż było realne. Każde wyjście w morze mogło zakończyć się eksplozją. Pancernik, który przez całą wojnę unikał śmierci o włos, znów płynął w kierunku niebezpieczeństwa. Kiedy 9 sierpnia nad Hiroszimą spadła pierwsza bomba atomowa, załoga Nelsona dowiedziała się o tym przez radio. Nikt nie wierzył, że wojna może skończyć się w ciągu kilku dni, ale tak się stało. 17 sierpnia w porcie Georgetown na wyspie Penang Nelson stał się miejscem kapitulacji japońskich oddziałów w tym rejonie. Oficerowie w białych mundurach składali swoje szable na stole admirała Walkera, a ciszę przerywał tylko szum wentylatorów. Dziesięć dni później pancernik był obecny w Singapurze podczas uroczystego podpisania kapitulacji wszystkich japońskich sił w Azji południowo-wschodniej. Dla marynarzy była to chwila, której nie dało się porównać z niczym innym. W jednej dekadzie Nelson przeszedł drogę od obiektu K'pin do symbolu zwycięstwa. Zaczynał jako dziwny eksperyment z działami na dziobie, a kończył jako okręt, na którego pokładzie podpisywano akty kapitulacji dwóch mocarstw. Po zakończeniu wojny wrócił do Wielkiej Brytanii. W roku 1947 stał się okrętem szkoleniowym dla młodych oficerów floty. Na jego pokładzie uczyli się ludzie, którzy mieli stanowić nową generację Royal Navy. Jednak technologia szła naprzód, a czasy stalowych gigantów dobiegały końca. Latem 1948 roku Nelson otrzymał ostatni rozkaz: służyć jako jednostka doświadczalna przy testach bomb penetrujących. W ciągu kilku miesięcy jego kadłub przyjął dziesiątki uderzeń, które miały pomóc w opracowaniu nowych systemów uzbrojenia. Stary okręt, który tyle razy wytrzymał ciosy wroga, teraz sam stał się poligonem doświadczalnym. 15 marca roku 1949 Nelson dotarł do stoczni Winverkiting w Szkocji. Tam, wśród dźwięków palników i młotów, rozpoczął się jego ostatni rejs, w stronę zapomnienia. Stalowe burty, które przetrwały wojny, eksplozje i sztormy, powoli znikały w ogniu cięcia. Ale w pamięci marynarzy, którzy służyli na jego pokładzie, pozostał jako coś więcej niż okręt jako świadectwo odwagi, wytrwałości i niezwykłego szczęścia. Bo AMS Nelson, sojuszniczy okręt, który jednym strzałem zmienił losy wojny, nigdy naprawdę nie zatonął. Pozostał w historii, w opowieściach ludzi morza w legendzie o statku, który potrafił przetrwać wszystko.